Gra została stworzona przez studio Criterion Games, a wypromowana przez Electronic Arts. Kontynuacja jednej z najbardziej znanych serii wyścigów doczekała się kolejnej części noszącej nazwę Need for Speed Hot Pursuit. Gra została wydana 16 listopada 2010 roku na świecie, a swojej premiery w Polsce doczekała się 19 listopada. Cała rozgrywka została umieszczona w fikcyjnym świecie o nazwie Seacrest County, krainie o malowniczych widokach na morza, jeziora, lasy czy pustynie, a nawet na góry lodowe. Co najważniejsze, nie zabraknie nam asfaltu. W grze możemy spotkać wszelkiego rodzaju autostrady, drogi szybkiego ruchu, drogi podporządkowane, a także skróty, których będziemy używać podczas zadań i pościgów. Gra jest pozbawiona historii, według której będziemy ją przechodzić. Na starcie wybieramy naszą karierę. Do wyboru mamy rolę stróża prawa bądź ściganta. Jeżeli znudzi nam się gra po jednej stronie, zawsze możemy wykonać wyścig bądź zadanie z drugiej strony, a później wrócić do poprzedniej, co sprawia, że gra nie nudzi się szybko. Musimy zdobyć 20. poziom danej strony prawa, by przysłowiowo przejść grę. Zadania są do siebie dość podobne, polegają głównie na złapaniu kogoś, przerwaniu wyścigu, pobiciu rekordu. Za każde poprawnie wykonane zadanie dostajemy punkty, które przekładają się na nowe pojazdy, nowe tryby gry, nowe wyposażenie obronne bądź ulepszenie danej części wyposażenia obronnego, a w ostateczności nowe poziomy. Grając w nowego Need for Speeda będziemy mieli okazję używać impulsów elektromagnetycznych, wyrzucać kolczatki, ustawiać blokady na trasie, zakłócać działanie urządzeń policyjnych, używać nitro, a nawet wzywać helikopter policyjny, co sprawia, że rozgrywka jest bardzo ciekawa. Każde powierzone nam zadanie będziemy mogli wykonać całkowicie inaczej i bardzo trudno będzie się nudzić grą. Rewolucją w tej serii są także wyścigi typu Hot Pursuit. Grając stróżem prawa będziemy mieli obowiązek przerwać nielegalne wyścigi poprzez złapanie wszystkich piratów drogowych. Aby gra była jeszcze ciekawszą, z każdym kolejnym wyścigiem piraci drogowi będą jeszcze sprytniejsi. Ich próby ratowania własnej skóry coraz skuteczniej uniemożliwiać będą ich wyłapanie. Liczne zwroty, uderzenia impulsami elektromagnetycznymi, zagłuszanie systemów, a gdy zawiedzie i GPS, zdać będziemy musieli się tylko i wyłącznie na własną intuicję i doświadczenie. Gra została pozbawiona także opcji tuningu. Pozostanie nam zmiana jedynie lakieru samochodu. To dziwny zabieg, ponieważ każda poprzednia część posiadała dość mocno rozbudowaną opcję tuningu. Jednak gra nawet bez tego nie pozwala się oderwać, a osiągi aut są dość potężne. Po dłuższej grze zapomnimy o tym braku i będziemy się świetnie bawić. Nie zabrakło jazdy dowolnej, podczas której wybieramy swoje auto z danej serii i na spokojnie możemy potrenować umiejętności jazdy, które będą nam się przydawać podczas trudniejszych zadań. Gra posiada bardzo ładną oprawę graficzną i dźwiękową, co sprawia, że przy większych wyścigach z policją i innymi piratami drogowymi możemy wczuć się w sytuację.
Fizyka gry poprawia ten efekt, dzięki czemu wypadki samochodowe, które są dość częstym widowiskiem, mogą wywrzeć na nas ogromne wrażenie. Nie zawiedziemy się też na modelu jazdy. W nowym Need for Speed zostały połączone elementy symulatora, a także poprzednich części serii. Gra nawet na klawiaturze umożliwia precyzyjne pokonywanie zakrętów i wyprzedzanie rywali. Jednak jak to zawsze bywa, gra na kierownicy dostarcza nam więcej emocji. Najnowszy Need for Speed cechuje się bardzo dobrze rozwiniętym trybem kariery. Warto wspomnieć więcej w temacie zakupu broni, który był już wcześniej poruszany. Jest to bardzo wymyślny sposób na poprawienie lub nawet ucieczkę przed stróżami prawa. Czy pamiętacie film Szybcy i Wściekli? Był tam moment, kiedy policjant strzelał z paralizatora elektroniki do samochodu. W tej grze można robić takie same rzeczy. Zaprawdę powiadam wam, że nudzić się nie będziecie. Sercem Need for Speed Hot Pursuit jest Autolog, aplikacja pozwalająca graczom na wspólne łączenie się, podejmowanie wyzwań oraz porównywanie wyników. W grze możemy spotkać się z różnego rodzaju samochodami egzotycznymi, które zazwyczaj po ulicy nie jeżdżą. W grze spotkamy takie marki jak Lamborghini, Dodge, Pagani, Aston Martin, Bentley, Porsche, McLaren, Jaguar czy najszybszy samochód świata Bugatti Veyron. Gra jest świetnie wykonana, lecz bez dobrego komputera nie możemy liczyć na świetne efekty graficzne oraz fizyczne Hot Pursuit. Gra, jak większość najnowszych produkcji, jest przeznaczona na maszyny z procesorem Intel Core 2 Duo 1,8 GHz, RAM 1,5 GB jeśli gramy na Windows XP lub 2 GB na Windows Vista lub 7. Gra nie ruszy bez dobrej karty graficznej, a gdy chcemy liczyć na jeszcze lepsze efekty, musimy mieć potężniejszy procesor i inne składniki wpływające na jakość komputera. Need for Speed Hot Pursuit to zabawa w tzw. policjantów i złodziei. Możemy być po dowolnej stronie w dowolnym czasie. Gra wciąga i nie jest za krótka, tym bardziej, że można ją przejść dwukrotnie po obydwu stronach prawa. Fizyka jazdy jest bardzo dobra. Potrafi czasami zarzucić autem, w efekcie którego może być chwilowy brak kontroli nad pojazdem. Każdy błąd w tej grze może nas kosztować utratę pozycji, wyścigu lub złapanie przez policjantów. Każdy czynnik ma tu swoją przyczynę i efekt. Niestety brakuje tu opcji tuningu, co było bardzo charakterystyczną cechą tej serii. Na pochwałę zasługuje opcja Autolog, czyli typowy wyścig z kumplami. Opcja jest bardzo rozbudowana, może trochę lekko niedopracowana, ale da radę to przełknąć na tle takiej gry. Niestety sporym minusem są wymagania, które notabene mogłyby zostać troszeczkę zmniejszone. Ale wiadomo, gra została wydana w 2010 roku, więc nie ma co liczyć na jakiś upust. Można zmienić jakość cieni i wyłączyć antyaliasing i jakoś pójdzie. Gra jest godna polecenia, głównie ze względu na klimat, którego głównym dawcą jest Need for Speed Most Wanted. Połączenie kilku starszych części wraz z nowymi rozwiązaniami dało nam grę, którą możemy teraz podziwiać. Warto dodać, że poprzeczka nie została opuszczona, a wręcz przeciwnie, jak zwykle podniesiona, bo czegoż można by się spodziewać po twórcach tej serii tytule? Teraz możemy tylko czekać na kolejną tak fascynującą i pełną potencjału grę. Każdy, kto pokochał serię Need for Speed lub jest jej fanem, musi mieć na swojej półce ten tytuł. Stań w szranki z innymi kierowcami, tymi komputerowymi lub prawdziwymi i zwyciężaj. Nielegalne wyścigi, zabójcza prędkość oraz adrenalina. To jest właśnie Need for Speed Hot.